Na drugi ogień w sprawdzeniu jakości zabawek firmy Tarnawa idzie garbus. Tak samo kolor. Tutaj mamy pary autobusików. Ok. Sprawdźmy, jak on. No i też mm, lity kawałek drewna, wycięte okienka plus element tej klamki, kółka na takim trzpieniu. Zobaczmy, jak jeździ. Ok. Tutaj on pasuje do tego niebieskiego. Zaraz przetestujemy sobie z drugą firmą. Tu mam taką ciekawostkę, tej recenzji co prawda nie robiłem, ale mamy też zabawki firmy Bajo, ale to o tym za chwilkę. Ok. No i tutaj nie ma, co prawda tu przy tych światłach żadnej takiej sytuacji. Ok. Mhm. Nie ma poślizgu. To na pewno fajnie. No jest to wykonane naprawdę fajnie. Tym bardziej, że tak jak już czuję, że dziecko się tym bawi, to fajnie do rączki, jest co chwycić, nie jest to za ciężkie. Lekkie drewno, ale bardzo przyjemne w dotyku. Mhm, okej. Jak to jeździ, zaraz sprawdzimy z konkurencją. Tak.